Cześć, z tej strony Wybudowani, a dzisiejszy odcinek rozpoczyna serię Wybudowani News. Zapraszam do oglądania. Właśnie taką serię, taki odcineczek Wam rzucać i będziemy na nim Wam pokazywać na przykład, no nie na przykład, tylko będziemy Wam pokazywać, co będziemy chcieli zrobić w najbliższym miesiącu, żebyście mieli taką namiastkę i to w sumie wszystko chyba z tego wytłumaczenia, co to jest ta seria. Także idziemy z nowościami na grudzień. Pierwszą rzeczą, którą będziemy Wam chcieli pokazać w grudniu, zapowiadamy właśnie teraz Daily. Daily będzie się odbywało od pierwszego do dwudziestego czwartego grudnia. Będzie ono w sekcji YouTube Shorts i tam będziemy pokazywać zestaw z Lego Star Wars kalendarz adwentowy. Odwrót. Kalendarz adwentowy Lego Star Wars. Tak się on prezentuje. Ma dwadzieścia cztery okienka i będziemy go sobie otwierać. Będziemy go otwierać w taki sposób, jak każdy się domyśla, czyli pierwsze okienko w pierwszego grudnia, drugie drugiego i tak dalej. Jako iż teraz mamy zdalne, więc nasza klasa, także pierwsze i drugie okienko otworzymy o godzinie dziewiątej, wleci film, a tak to będzie około szesnastej, siedemnastej wlatywały te filmy. Będą one wlatywały codziennie, będziemy codziennie otwierać ten kalendarz, aż do świąt. dwudziestego czwartego grudnia pojawi się e, ostatni odcinek na YouTube Shorts z e, dwudziestego czwartego okienka i wtedy, mm, tak godzinkę później myślę, wrzucimy film a propos e, podsumowania całego tego kalendarza. Wtedy zbierzemy wszystkie budowle, wszystkie figi e, z całego kalendarza mm, i zaprezentujemy Wam, jak to będzie wyglądało. Kolejną rzeczą jest to, że jeszcze w tym tygodniu postaramy się wrzucić film z naszej pierwszej wycieczki do Lego Store we Wrocławiu. E, Także ja zapowiadam, bo jest naprawdę super ten film. No też za niedługo, tak na początku grudnia będzie haul z tego, z tej wycieczki. No i będą się też takie pojawiały w, w świątecznym klimacie filmy. Być może sobie przerobimy pociąg z Lego City. No i prawdopodobnie też właśnie zrobimy recenzję tego pociągu. Także to by było na tyle w tym filmie. Ja się z Wami żegnam. Cześć!